Witam Państwa bardzo serdecznie przed bramą największego zakładu karnego w Wielkopolsce, zakładu karnego we Wronkach. Spotykamy się dzisiaj w dniu szczególnym, gdyż mamy wielką przyjemność przekazać tą maskę samochodową przygotowaną na terenie zakładu karnego we Wronkach przez jednego ze skazanych pod czujnym okiem funkcjonariuszy zakładu karnego we Wronkach. Maska ta będzie sprzedana na bardzo szczytny cel, na propagowanie szpiku kostnego. Z wielką przyjemnością przekazujemy tą maskę dla drużyny szpiku kostnego. I szczególnie chciałem podziękować również Stowarzyszeniu Kabriolet Polska, gdyż to stowarzyszenie wyszło z taką inicjatywą i wybrało zakład karny we Wronkach na przygotowanie tej pięknej maski, którą dzisiaj mamy zaszczyt przekazać na ten cel. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo uprzejmie dziękujemy. Dziękujemy Zakładowi Karnemu we Wronkach, dziękujemy burmistrzowi Wronek, który również bardzo mocno przyczynił się do tego, aby ta inicjatywa została podjęta. My się cieszymy, że dzieciaki będą miały kolejną okazję do tego, aby móc cieszyć i bawić się i to, że my możemy w ten sposób, dzięki uprzejmości tutaj służb Zakładu Karnego w Wronkach, że będziemy mogli również pomóc. To jest wielka rzecz, to jest serducho, które pokazuje się na dłoni. To pokazuje też, że nie tylko potrafimy się bawić, ale potrafimy też pomóc. Bardzo Państwu dziękuję.